Ulepsz szpon, ulepszenie szponu Beliara. <gasps> Uuu. U, co? Ej, co to kurwa ma znaczyć? <gasps> trzysta osiemdziesiąt siedem? Co to za kurwa oszustwo? dziewięćdziesiąt sześć? Szansa na dodatkowe obrażenia dwadzieścia cztery? O kurwa, ty. Normalnie jak Frostmourne. O, chłopie, Frostmourne normalnie, kurwa. Ale czemu ona jest... A, no, ale to jest, zobacz, o, ostrze ciemności, panie. He, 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 he. Idę to przetestować. Ten się tu wychylał do walki, to go poczęstuję. Mam dla ciebie stal! Chodź tu, kurwa. Ty, on jest całkiem mocny. Eh.
Nie ma czego plądrować.
Eremita. Dobra, nie będę go zabijał. Idź, nie mogę, ma... Nie, no nie, co ty, to są ziomale, chłopie. To są ziomale, ale idę do tego, idę do... Czy ja już tu skończyłem? Szpon Beliara. No spoko, Wentes, trzymaj się, mistrzu. E, idę na przełęcz już. Idę na przełęcz w takim razie. Mógłbym jeszcze mapę pozwiedzać i pozabijać jakieś pierdółki, ale nie chcę już mi się tam łazić, szczerze powiedziawszy, po tej mapie. I cofać się do, nie wiem, do jakichś szkieletów i goblinów, które zostawiłem wcześniej. Mm, ale dzisiaj pograłem, kurwa, panie. Dzisiaj to trochę pograłem, nie powiem. Ja miał dwadzieścia godzin do montażu teraz. Ale mam dobrą, e, mam dobrą tą. Mam dob- dość, że mam dobrą zbroję, panie, to jeszcze mam... Ty, a paladyny mnie, paladyni mnie wpuszczą? No właśnie, tak myślałem. A wodnego kręgu? Piracka zbroja? Dobra, wezmę sobie pancerz straży na razie, podliżę się im i tak będę chciał być paladynem. A jak zobaczą, że mam taki zajebisty miecz, uuu, to będą chcieli mi go ukraść. I co wtedy? Będę musiał ich zabić. A czy orkowie będą już problematyczni dalej, czy nie, z tą bronią? Bo normalnie to trzeba było się w nich trochę naklepać, żeby ich zabić. I to było irytujące, bo długo trzeba było klepać. Dalej pewnie będzie trzeba klepać, co? Ja mam jeszcze w, w sumie od zajebania punktów, nie? Do wydania. Także mógłbym dwadzieścia siły wcisnąć. W sumie. No nic, powalczymy jeszcze chwilę. Myślę, że tak do pierwszej yy, i będę spindalał, bo chcę, chcę sobie jutro Brothers wrzucić na kanał i będę sobie montował resztę tego Gothica. Jutro pogram też dosyć długo, myślę, że dużo pogram, tak żeby trochę się zbliżyć ku końcowi, bo będę chciał w weekend, w przyszły weekend zacząć Kotora już. Czy to będzie taka giera jak w pierwszej części, że wszystko na hita będzie padać?
Jesteś pewien, że chcesz tam iść? Obawiam się, że daleko nie zajdziesz. Po drugiej stronie stacjonują orkowie.
Jeśli istnieje droga prowadząca do Górniczej Doliny, odnajdę ją.
W porządku, więc idź. Niech Innos cię prowadzi.
Jak wygląda sytuacja, panie? Dobra, to już się pytałem ich o to tutaj.
Zwykła generyczna odpowiedź, także luzik. Do kolonii więziennej. Tak, no, drugi rozdział. Ty, tu psy są. Co to znaczy kurwa łe? Nie, ja dopiero zacząłem. To znaczy, yy, pogadałem z Hagenem, nie? I od razu z Laresem pobiegłem do magów i poszedłem do Jarkendaru. Zabiłem te golemy i zebrałem ornamenty, poszedłem do Jarkendaru. Ty, jest orek, to zaraz przetestujemy. Czekaj, trzeba dobrze zwiedzić temat, nie? Orki są tu i tak łatwe, nawet bez... Tylko że problem jest taki, że za dużo czasu zajmuje zabicie ich. O, nie powinny się dwa wcześniej zlurować. No okej, no teraz jest, teraz jest uczciwie, nie? Teraz jest uczciwie. Oni mnie mogą zabić, ja ich mogę zabić stosunkowo szybko. Ale żeby to zrobić, żeby uczciwie walczyć z orkiem, muszę mieć broń Boga wojny, kurwa. <laughs> O, co za kurwa bzdura. No dobra, w sumie trochę... Trochę jestem mocniejszy, niech będzie. W sumie jestem trochę mocniejszy. Idę jeszcze tam do tej dziury zobaczyć, co tam się święci. E, wcześniej było info, że droga przez most, e, droga przez most jest łatwiejsza, jak droga przez przełęcz. Takie rzeczy pamiętam, pierdoły. Nie chce mi się mięsa zbierać. Tu będzie jeden versus dziewięć. Hmm. W porządku. Nie przestrasza mnie to specjalnie. Skórzany mieszek, nice. Na którym w ogóle, na którym poziomie powinienem skończyć tą grę mniej więcej? Tak mnie zastanawia. Ciężko określić. Ty, a ja mam jakąś mapę tego regionu? Nie tutaj. Około pięćdziesiątego? Kurwa, to ile jeszcze ta gra będzie trwała? To, to jeszcze w chuj długa ta gra jest chyba, co? Sześć rozdziałów. No ale w jedynce to było tak, że rozdział i za chwilę drugi, kolejny rozdział, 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 rozdział i tak poleciały te rozdziały tak szybko od siebie, że... Tutaj pierwszy też jest w sumie łatwy, drugi rozdział w sensie zacząć, bo wystarczy zostać czeladnikiem i od razu możesz dziwić do Lorda Hagena, nie? Także to jest w ogóle moment tak naprawdę. Ile można być w rozdziale drugim, nie?
Ej, jeszcze polazłbym... Gdzie jestem, panie? Ty, pamiętam to, to, to miejsce. <gasps> Ty, tam z kretoszczurem się napierdalałem. A, co ty gadasz? My jesteśmy, nie mów, że my jesteśmy, kurwa, w mapie z, z jedynki. Ja tu nigdy nie byłem, chłopie.
Nie ma czego plądrować.
Ja tu, kurwa, nigdy nie byłem chyba.
Nic tu nie ma.
Znaczy byłem tu, ale nie spodziewałem się, że wyjdę na tej ścieżce. Co to za runa? Właśnie chciałem to sprawdzić. O, teleportacja do przełęczy Górniczej Doliny. Uuu, uuu. Czekaj, tu, tu wylazłem. I one mają jeszcze ten, kurwa, potrójny atak, nie? Że jak jesteś blisko, to w ogóle. Najgorzej jak te, najgorzej jak ci się nie zsynchronizują i jeden biegnie, a drugi jest blisko ciebie i nigdy nie możesz, przez chwilę nie możesz trafić tej synchronizacji, że robią to samo, to wtedy w ogóle kurwa nie ma kontroli żadnej. Ogólnie dwóch, nawet trzech, nawet czterech zajebałem kiedyś bandytów, ale, ale biegałem z nimi, biegałem, aż byli tak synchronicznie ustawieni, że wszyscy robili to samo prawie, cześć. I byli w, w jednej teksturze. <laughs> Także... Ty, i co? I na nich działa lewo, prawo? Za nostalgię? No ja nie mam nostalgii do tej gry, także... Rozjebani. Wypełniona skórzana torba. Okej. Okay. Nie otwierać jej? A co to jest? Kasa? No to jak nie otwierać? A. Wiesz, że ja tu zadań już nie zrobiłem, chłopie? Tu w ogóle zadania to jest najmniejsza ilość expa w tej grze. No, nic prawie nie dają expa te zadania. Nie, tak naprawdę to nie zrobi... Nie... Mm, tak naprawdę teoretycznie żadnego nie popsułem jeszcze poza jednym, którego nie popsułem tak naprawdę, tylko dokonałem innego wyboru. Czekaj, bo tutaj jest ork jeszcze jeden.
No, trochę szybciej zabijam tych orków, to jest plus. Ty, a ja w dobrą stronę w ogóle zmierzam, czy nie? No dobra, i tak trzeba zwiedzić i tak. Jak byłeś w przełęczy, to poszedłeś tym wiaduktem, jak się idzie normalnie, a jakbyś poszedł na wprost, to byś się musiał przebić przez obóz orków i to jest właśnie to drugie wejście. Aha. O... O ja... <laughs> Dobrze, że kurwa tu jest punkt wczytywania. Ty, ale ciekawe, czy oni się wczytują z obniżonym hapsem. Ja opie i tak już jestem tak skokszony, że zaraz mam level dwudziesty drugi. Nie potrzebuję już expa. Dobra, idę zobaczyć, co tam dalej. Dlaczego tu jest ciemno? Mówisz, że ja nie powinienem w ogóle z orkami walczyć? To co to za interes? To, to bez sensu. To ja już mogę mordować orków. Przecież co prawda nie mogę ich mordować... E... Uuu, cutscenka, panie. Smok! Kurwa. O jest, jakie te cutscenki są obrzydliwe. Tylko proszę nie mówcie mi, że te cutscenki w dwa tysiące pierwszym roku były ładne. Bo tu na tym polu to te cutscenki przegrywały to już po prostu na każdym polu. Panie, ej! A jak my mogliśmy to oglądać? Przecież my jesteśmy jeszcze daleko od twierdzy. To tak z dupy sobie po prostu wyskoczył cinematic, tak? Okej, no dobra, niech będzie. W takim razie niech będzie. Ty, ale on mnie pociorał, kurwa. Prawie mnie zajebał. Jest jeszcze jeden zębacz do zabicia. Ten kurwa królewski jebaniec. Mnie strasznie mnie zbił um, zaraz przy wejściu do paladynów na przełęcz. Po lewej stronie trosz... Miecz paladyna. Święty płomień. Czar paladyna? Tak, smoczy zębacz, no. On jest tam troszeczkę od tych... Um...
Niczego tu nie znajdę.
No jak mocno, właśnie go rozjebałem. Jak kurwa dziecinka. Easy win. No, on jest tam przy tych, przy wodospadach, pamiętam. Ten miecz bije, jakbym z płaskiego bił te potwory. Naj, najzabawniejsze jest to, że najlepszy sposób na zabicie tego kurestwa, nie?
Jest jebana kusza. Szałuk. Ale weź w rzeczywistości spróbuj takie coś <laughs> zabić z kuszy. No. Gotyk w pigułce, nie? Gotyk w pigułce. Diabelska broń nie może sobie poradzić z krwiopijcą. Dobra, idziemy dalej, panie. Broń mi się dymi. Coś tu się zmieniło? Czy też tak było? Ej, panie, ja tylko spojrzałem w lewo na czat. Good morning, Jergen. Jergan. O, tam są do zabicia jesteś. Czemu tu tak stoisz?
Czemu tu tak stoisz?
Przychodzę z zamku. Przysłali mnie, żebym poszukał zaginionych i sprawdził teren.
Zaginiony?
Zaginiony?
Ty, ale ja w ogóle musiałem, powinienem się wrócić do Watrasa, nie?
Niektórzy uciekli, kiedy zaatakowały smoki. Większości się nie udało. No i nic dziwnego.
Cały temat poprzegadać, zaginionych ogarnąć.
Jeśli jednak komuś udało się przeżyć, mam go sprowadzić z powrotem.
Możesz im pomóc dostać się do zamku? No, zrobię to.
Możesz mi pomóc dostać się do zamku?
Zrobię to jutro może.
Pewnie, ale musisz coś dla mnie zrobić.
Mhm.
Jeżeli uda ci się dotrzeć do zamku, porozmawiaj z paladynem Orikiem. Powiedz mu, że jego brat poległ na przełęczy.
Dobrze. Jak się mogę dostać?
Jak mogę dostać się do zamku?
Po pierwsze zapomnij o drodze na wprost. Jeśli jednak obejdziesz zamek dookoła, może będziesz mieć jakieś szanse na powrót.
Mm.
Trzymaj się z dala od ścieżek i skorzystaj z rzeki. Najlepiej będzie, jak popłyniesz kawałek w dół strumienia. Stamtąd powinno być łatwiej. Orkowie ustawili za zamkiem taran. W ten sposób możesz się dostać do środka. Podkradnij się do orków tak blisko jak zdołasz, a potem biegnij ile sił w nogach.
Mhm. Mhm.
Jeżeli jesteś dostatecznie szybki, to może ci się udać.
Mhm. Mhm.
Co powinienem wiedzieć o tej okolicy?
Wracaj skąd przyszedłeś, jeśli ci życie miłe. Zielonoskórzy już od kilku tygodni oblegają zamek, a smoki gdzieś się ukrywają. Cała górnicza dolina aż roi się od orków. Niezależnie od tego, dokąd zmierzasz, to nie będzie majówka.
No dobrze. Panie, zabiję jeszcze te jaszczury i to będzie wsjona dzisiaj. Dobra, tego też chlasnę po drodze. Jak już tu go widzę, to już go chlasnę. Ty, to te smocze zębacze są tak porozstawiane po mapie? Panie, to mi się nie podoba. Nice. Ej, ja mogę pozabijać tych... Uuu, tam jest jakiś super ork. Super zbroi, dobra. Są jeszcze te kurwy elitarne, które raz mi skopał tak dupsko w lesie. I one nie mają tego takiego nabiegu łatwego do, do, do eksploitowania. E, dobra, jak jest, jaki jest patent na tego gnojka, powiedz mi lepiej. Albo my ich, albo oni nas. W sumie wiem, co spróbuję zrobić. I stanął tu. A teraz zrobił lewo, prawo przy ściance. O Jezus.
Fartem.
Niczego tu nie znajdę.
Ale musiałbym to zrobić w innym miejscu. W miejscu, gdzie on nie ma szans. Czyli na przykład tu. Po okręgu, ale za chuj nie dał. No gdzie, kurwo? Co ty masz za atak? Dobra, trochę lepiej, ale...
Niczego tu nie znajdę.
Łatwo można to wykorzystać. Generalnie. Tylko że co z tego, jak sterowanie się chuja tak, że... Nice. Najgorsze jest to, że znowu będę musiał biegać po całym lesie, robić jak... Uuu, panie, to tutaj jest. Den, stara moneta. Spróbuję odciągnąć tyle orków, ile się da, żeby ich wykończyć, nie? Jak najwięcej, ale to już, to już jutro, panie. To już jutro, chyba. Kurwa, pograłbym jeszcze, a muszę spać. One atakują takim na, najazdem na ciebie, ale ja spróbowałem to kiedyś unikać i... Kurwa, ten hitbox był taki, że i tak mnie trafiały, i tak mnie trafiały. To zębacze. U. Dobra, nic, mistrzowie, uciekam. Jutro pewnie się odpalę mm, i będę dalej cisnął, ale na razie spierdalam, bo to już za dużo dzisiaj. Za długo i, i za dużo. Także nara!